Dawno temu gdzieś na ziemi żył młody chłopiec. Każdego poranka przechadzał się po lasach okalających jego wioskę, podziwiając okoliczną przyrodę. Pewnego razu w jego wiosce zaczęło brakować pożywienia. Chłopiec bardzo się zmartwił. Bał się, że jego rodzina umrze z głodu. Postanowił opuścić wioskę w poszukiwaniu jedzenia. Po kilku dniach wędrówki wypatrzył jaskinię. Zaciekawiony udał się w jej głąb. Po chwili zobaczył niewielką sadzawkę, która dawała początek rzece o błękitnej wodzie. Był bardzo spragniony. Przykucnął nad brzegiem, by zaczerpnąć wody. Pił przez dłuższą chwilę, gdy przypomniał sobie o głodujących mieszkańcach wioski. Nie wiedział, co ma zrobić. Wędrował już tyle dni i nie znalazł niczego, co nadawałoby się do jedzenia. Zaczął płakać. Nagle przestraszył go dziwny szum. Spojrzał na zmarszczoną taflę wody. Odezwał się do niego miły, ciepły głos. Dlaczego płaczesz, moje dziecko? W naszej wiosce zaczyna brakować jedzenia. Grozi nam głód. Nie płacz. Zbierz swych braci i idźcie za mą rzeką, a znajdziecie tam stado owiec. Złapcie kilka sztuk i zabierzcie do wioski. Dbajcie o nie, a rozmnożą się i zaspokoją wasz głód na wiele lat. Chłopiec spytał, kim jesteś? Jestem waszą matką, ziemią, i nie pozwolę umrzeć moim dzieciom. Chłopiec zebrał braci i ruszyli, jak przykazała mu ziemia. Znaleźli stado owiec, które pasło się w pobliżu rzeki. Złapali kilka sztuk, zanieśli do wioski i byli szczęśliwi. Lata uciekały, a chłopiec stał się mężczyzną. Gdy w wiosce znów zapanował głód. Chłopiec przypomniał sobie o jaskini i ruszył czym prędzej przed siebie. Wszedł do środka i zawołał: Ziemio, nasza matko, ratuj! Dlaczego płaczesz, moje dziecko? W naszej wiosce znów zapanował głód. Zbierz swych braci i idźcie za mą rzeką, a znajdziecie tam roślinę, której kłosy bogate są w nasiona. Zerwijcie tyle, ile uniesiecie i zabierzcie do wioski. Zetnijcie kilka drzew, w ich miejsce włóżcie nasiona do gleby, a wyrośnie tysiące kłosów, które zapewnią wam pokarm na wiele lat. Chłopiec zebrał braci i ruszyli, jak przykazała mu ziemia. Znaleźli roślinę, której kłosy miały liczne nasiona. Zabrali tyle, ile zdołali. Zanieśli do wioski i byli szczęśliwi.
Lata uciekały, a chłopiec stał się dojrzałym mężczyzną, gdy w wiosce znów zapanował głód. Przypomniał sobie o jaskini i ruszył czym prędzej przed siebie. Wszedł do środka i zawołał: Ziemio, nasza matko, ratuj! Dlaczego płaczesz, moje dziecko? W naszej wiosce znów zapanował głód. Dałam wam moje owce oraz mnóstwo nasion. Ścięliście wiele moich drzew. Cóż jeszcze wam potrzeba? Chłopiec jeszcze bardziej zapłakał. Nie mamy co jeść, męczy nas głód, ratuj. Zbierz swych braci i skierujcie część mojej rzeki na wasze pola, a dzięki temu plony podwoją się. Mieszkańcy zrobili, jak przekazała im ziemia, i byli szczęśliwi. Lata uciekały, a chłopiec zestarzał się, gdy w wiosce znów zapanował głód. Przypomniał sobie o jaskini i ruszył czym prędzej przed siebie. Wszedł do środka i zawołał: Ziemio, nasza matko, ratuj! W naszej wiosce znów zapanował głód. Dałam wam moje owce oraz mnóstwo ziaren. Ścięliście wiele drzew. Zabraliście część moich wód. Cóż wam jeszcze potrzeba? Chłopiec zapłakał. Nie mamy co jeść, męczy nas głód, ratuj. Wasze pola zabrały mi drzewa, moja rzeka wysycha, nie mam już nasion. Owce umarły z głodu. Zbierz swych braci i idź za mą wysychającą rzeką. Znajdziesz tam kilka ostatnich drzew. Zetnijcie je i zbudujcie łodzie. Załadujcie ludzi, owce i nasiona, a potem płyńcie daleko przed siebie. Może znajdziecie nowe miejsce na swój nowy dom, bo tutaj czeka was śmierć. Mieszkańcy zrobili, jak przykazała im ziemia. Jednak chłopiec na zawsze pozostał smutny, gdyż nigdy więcej nie usłyszał Matki Ziemi. W taki sposób człowiek przekształcił ziemię, często kierując się wyłącznie własnym dobrem. Chciwość, zachłanność, beztroska doprowadziły do nieodwracalnych zmian w naszym krajobrazie. Jednak nigdy nie jest za późno, aby coś naprawić. Pamiętaj, zmieniając siebie, zmieniasz innych. Czasami im mniej, tym lepiej.